Cześć, tu BarteS, dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z serii Poza Prawem Odkupienie. Widzowie, w poprzednim odcinku e, dost, e, udało nam się odkupić winy u Okamy, więc e, mi się wydaje, że jak najbardziej na plus. E, spotkaliśmy się również z Cezarem. Niestety spotkanie okazało się być pułapką zasadzką przez osoby, które wcześniej wkradły się nam do, e, les, e, do miejscówki, do tej fabryki, w której byliśmy. Przy okazji, kto, halo?
E, witaj, ogólnie to mam złe informacje, bo wynikły problemy z dostawą towaru do Chińczyków.
Problema dos-, problemy z dostawą, tak?
E, tak, e, wyślę ci ostatnią lokalizację ciężarówki.
A wy nie możecie się tym zająć?
E, niestety nie, nie możemy.
Dobra, zaraz tam będę.
Potrzebujemy pomocy.
Zaraz tam będę. Na razie. No dobra.
Na razie.
Czyli widzowie, zaczynamy od razu od uratowania naszego towaru. Problemy z dostawą. Ciekawe. Dostałem już pineskę, gdzie to konkretnie jest. No kurde, lości zawodzą ostatnio. Strasznie mi pyskują, ostatnio musiałem znowu kolejnego skasować. Problem został wtedy rozwiązany. Po części. Więc no, zobaczymy, zobaczymy. Widzowie, jeżeli oczywiście nie widzieliście poprzednich odcinków, no to zapraszam was do oglądania. Jeżeli nie subujecie, no to zostawcie suba wraz z dzwoneczkiem, bo teraz fabuła faktycznie się coraz bardziej rozwija. Jest ona naprawdę bardzo intensywnie rozwijana i naprawdę dzieje się ostatnio dużo. Jeżeli nie widzieliście finału z Humanem, to sobie zobaczcie. A było to siedem odcinków temu. Przepraszam, osiem odcinków. Więc no, trochę już tych odcinków było. A my zbliżamy się powoli do miejsca, w którym ta, ten nasz towar został, no jakby zaginął. Bo nie wiadomo, czy został porwany, czy co, bo nikt nic, nic mi nie powiedział na ten temat. No, widzę, że to jest tam dalej. Jest to małe rancho takie. A co by tutaj miało robić ciężarówka z metem? No niby coś tu jest, ale... Coś tu niby jest. Ale ona jest zamknięta. Ma porozbijane światła. Zasadzka. Lości!
Pierdoleni ilości. Skurwysyny jedne. To była pierdolona zasadzka. Moich własnych pracowników. Ciekawie, fuj, ciekawie, nie powiem, że nie. Cała kurwa ciężarówka jest pusta. Pierdolone motory. Zajebali mi wszystko, co miałem. Oczywiście, najlepiej. Mhm, chyba im się nie spodobało to, co im robiłem. A teraz to będzie fuj ciekawie. Nie podoba mi się to. Fuj mi się to nie podoba. Pierdoleni ilości. Halo! Na kasę całą ukradli? Jak wszystko ukradli? W każdej, żadnej, w żadnej wytwórni nic nie ma? Okradli mnie. Okradli mnie. Spotkajmy się przy stacji Rebel. Przy tej wieży radiowej. Niech się kurwa nauczą, że Antona Rodrigueza się kurwa nie okrada. Pierdoleni myślą, że mogą sobie mnie kurwa tak od tak po prostu okradać. <laughs> Się po coś kurwa popierdoliło w głowie. Antona Rodrigueza się kurwa nie okrada. Leo? No, nie za bardzo dobry. Na Stab City. Rozpierdalamy wszystkich. Nie będę się pierdolił w tańcu. Nie zamierzam się z nimi pierdolić już więcej. Oni <laughs> myślą, że mogą mnie okradać. Mnie, rozumiesz? Mnie. <clears throat> Ja wiem, <laughs> ja, ja wiem. Nic im nie muszę udowadniać, wystarczy, że zrobię to, co muszę. Reszta to już... Oni są już, wiesz, tylko do odstrzału i nic więcej. Myślisz, że ja się <laughs> będę z nimi bawił? Błagam cię. Znajdę sobie nowych pracowników. Tak, można tak powiedzieć. Mam zagwarantowanych kolejnych pracowników. Wystarczy jeden telefon. I mam pracowników nowych. Zdecydowanie bardziej oddanych mi niż ci lości. Niech se kurwa to zapamiętają. Oni już sobie mnie na pewno zapamiętają. A, zobacz, no, zobacz. Goni ich, kurwa. Zero litości. Dziś jest kurwa dzień osądu. So, jakby co to sorry za szybę, nie? My tego wszystkich nie kurwa nie rozwalamy. Chyba że będziesz ich dokładnie bardzo uważnie gonił. A tego za nami nie ma. Masz magazynki? Może? Okej, mam, dzięki. No, już po nim. Co? Jakie kurwa kubusiowe? Leo, co ty pierdolisz do chuja? Wolę nie wiedzieć. Ban został. Nastraszę go. Jak ty to mówiłeś, że oni mają moją całą kasetę?
O kurwa. Nie, nie, pieniądze wszystkie. Nie. O. I dupa. I po co ten cały zarobek? Po co to całe męczenie się z tymi wytwórniami teraz? Ja pierdolę. No i co teraz? No nie, no. No ale to <laughs> nie no. Ca- cała kasa, ty to rozumiesz? Ty wiesz ile, ile tygodni tam rosło? Trochę. Ty mi mówisz trochę. Praktycznie cały... Nie wiem, to muszę pomyśleć chwilę teraz. Widzowie, straciliśmy wszystko. Straciliśmy wszystkie... Cały towar z dwóch wytwórni, jaki mieliśmy. Straciliśmy. Pieniądze też straciliśmy. Oni wszystko ukradli. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Ja będę musiał... Nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze ewentualnie wrócić na to miejsce, ale już... Nie wiem, czy ja za co patrzeć tak naprawdę. Okama miał jeszcze ofertę dla nas. Hmm. Słuchaj, Leo, mógłbyś mnie podwieźć pod Bank Fleka? Tam e, naprzeciwko Rebel właśnie, Radio Rebel? Obok. Eee, kurwa. siedemset tysięcy miałem gwarantowane. A tam były plus jeszcze inne, wiesz, inny, wiesz, towar, który miał być dostarczony, nie? O, więc ogólnie powiem ci, że... No, no, no niedobrze, no nie, nie podoba mi się ten obiekt. Kurwa, no. Co teraz zrobię? Dzięki za słowa wsparcia, przydadzą mi się. No nie wiem, no kurde, no wszystko teraz, przepadło wszystko w tej chwili. Ach.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem, co w tej chwili myśleć. Dobra, słuchaj. Pogadamy potem, okej? Na razie, dzięki. No widzowie, nie, nie udało nam się. Nie, nie udało nam się. Pierwszy, pierwsza sprzedaż, która miała pójść gładko, poszła wcale nie gładko. Poszła, poszła prawie idealnie. Okama nam w poprzednim, poprzednich odcinkach składał propozycję. Propozycję pracowników. Sądzę, że zapytać można. Zobaczymy, czy oferta dalej jest aktualna. Widzowie, naprawiliśmy sobie auto, bo już patrzeć na nie nie było można. Mi się wydaje, że jesteśmy coraz bliżej do, do tego, żeby ten samochód zmienić. <laughs> Za każdym razem. Mi się wydaje, że nawet go sprzedawać się nie opłaca. Niech se zostaje. To jest taki samochód pod stricte bojowe rzeczy. No cóż, no ale tutaj śmieszki, heszki, a my przecież straciliśmy wszystkie, wszystkie dostawy. I coś mnie tak łupie w kręgosłupie, że ktoś do mnie dzwoni.
Halo? Michael?
Halo.
Em, Słuchaj, mam s- dwie sprawy w sumie do ciebie, a bardziej jedno pytanie, jedną sprawę. Em, jednakże, słuchaj, pamiętasz jak z Shitsu ogarnęliście tą broń? Że się, mm, tam była jakaś akcja, że ogarnęliście broń. Pamiętasz może, co się z nią stało?
Tak właściwie to nie.
Szkoda. A wiesz może, czy jeszcze ją gdzieś mamy, czy...
A ktoś jej nie przenosił przypadkiem na nasz stary magazyn? Albo ty, ty jej nie brałeś coś?
No właśnie sprawdzam i zamiast tego odkryłem w sumie stary projekt z Jacobem, e, który miałem zamiar dokończyć. I w sumie go dokończyliśmy, ale e, no cóż, mm, trzeba jeszcze dokleić parę, parę spraw. I w sumie znalazłem swoje stare auto, więc jakbyś chciał przyjechać i zobaczyć.
A gdzie konkretnie?
No to fajne. Ym, Paleto Bay. No chuj daleko. Wiesz, za fryzjerem masz taki domek.
A, dobra, właśnie chciałem mniej więcej jechać w te tereny akurat, więc dobrze się składa. Dobra. To zaraz tam będę.
No spoko, na razie.
Na razie. Dobra, widzowie. Cezar, jakiś projekt z Jacobem mieli robić? Właśnie, co w ogóle u Jacoba? Nie, nie odzywa się nic. Był tylko tam jego zastępca, zastępca ten Rudy. Nie wiem, w sumie bym do niego zadzwonił, ale na razie mi się nie śpieszy. Więc mm, mamy, mieliśmy metę obok. Metę co odwiedzimy później. Sprawdzimy, jak to wygląda. Yy, No chociaż może zapomnijmy o tej sytuacji. E, zapomnijmy o niej wtedy, kiedy spotkamy się z Foxem. Może wtedy troszeczkę nam ta głowa tak zrzeje trochę, bo no to jest spory problem, nie powiem. No, Satoshi chciał to na już, a tego nie dostanie. Tu muszę do niego zadzwonić. Więc ogólnie powiem wam, widzowie, tak, że jeżeli nie ogarniemy tego jak najszybciej, to znowu zawiedziemy Satoshiego. A zawodzić, zawodzenie Satoshiego to jest ostatnia rzecz na mojej liście. Nie rób tego pod żadnym pozorem. Albo inaczej, no. Więc ogólnie powiem wam, że nieciekawa sytuacja. Hala.
Yy, Słuchaj, Michael, yy, problem. Pomyliły mi się miejscowości, miałem na myśli Sandy Shores.
Ja pier... No, <laughs> za paliwo płacisz, przyjacielu mój drogi. Z góry ci, ci ostrzegam.
Dobra, już. Spokojnie.
Wiesz ile ja...
Pomyliły mi się te zadupia.
Przecież przed chwilą byłem w Sandy.
Przy tartak jedź. Nie marudź.
A ty, skąd ty możesz wiedzieć, gdzie ja jestem?
W drodze do Paleto Bay.
Znaczy ja nie jestem przy przy tartaku. Dobra, pojadę po prostu terenową drogą. Chuj, chuj w to zawieszenie, kurwa.
Dobra, przyjedź.
Się wymieni. Na razie.
Na razie.
Ale Fox odwalił, Boże święty, nie wierzę. Widzowie... No dobra, no każdy człowiek popełnia błędy, tak? Już, już, już nie tego. Już, już nie będę mu aż tak go gonił za to, że źle mi powiedział. Lepsze, lepsze Sandy niż y, Los Santos, bo to już, to już by była przesada wtedy. Jedziemy. Jesteśmy już w Sandy. On mówi, że gdzieś za fryzjerem jest jakiś garaż. Fryzjera kojarzę mniej więcej, byłem tu. Pamiętam, że mówiłem, że Sandy jest totalnie pojebane. Sam tatuaż jest tutaj, a fryzjer jest gdzie? To był fryzjer chyba.
Michael!
Słyszę głosy w swojej głowie? O, tu jest. Nie zawrócę.
No mówię, że za fryzjerem.
A widzisz, że za fryzjerem jest jeszcze inny garaż?
Skrzyżowanie.
Tego mi nie mówiłeś. O kurde.
Dobra. To ten garaż tam.
A żeś się ubrał. O. A to jest ten samochód, czy to jest inny?
No zimno jest. Garaż. No oczywiście, że inne są dwa samochody w garażu. Zapraszam.
O ja pierdolę.
No witam w krom- skromnych progach, chociaż nie są takie skromne.
Czy ty tu masz... Czy ty tu przechowujesz Lamborghini? Naprawdę? Człowieku, tu ci się nie boisz, że ciebie okradną?
Mhm. Wiesz co, nie boję się. Mm, uwierz mi, to auto ma więcej krwi na rękach niż my oboje. Yy, ogółem dostałem go po pierwszej akcji za pomoc pewnemu...
Nie wiem, tego taki pewny.
pewnej osobie. Ale może ci kiedyś o tym opowiem. E, wracając, wspominałem o samochodzie, którym robiłem z Jacobem. To jest ten tutaj.
Czy mnie oczy nie mylą, czy to ma płyty pancerne?
Ogółem ten model jest z Japonii.
No, z- to ma płyty pancerne?
E, tak i nie, to są płyty pancerne z, em, jakby to powiedzieć, A I w środku. No to ma funkcje techniczne i pancerne.
Jak ma to działać? Po, po, a że, jak ma to działać, że A I...
W chuj waży? Słuchaj, nie wiem, ja ci powiem, po... Nie znam się, powiem ci to, co mi Fox, po... nie Fox, przepraszam, em, Jacob powiedział. Em, To jest podobno A I, które zakłóca jakby sygnał, czyli nie wiem, w przeciągu pięciuset metrów wyszukuje sygnał i go usuwa.
A, dobra.
Co za tym idzie, my nie możemy się kontaktować, ale i też policja w oku i wokół i inne wszystkie inne jednostki z radiami też nie mogą się komunikować. Co za tym idzie, w razie czego mamy łatwiejszą możliwość do ucieczki, ale my też jesteśmy odcięci. Ym, I właśnie z tą naszą odciną. Ym, Jacob nad tym pracuje. Jest w drodze, ogarnia software albo a, bar, a bardziej programista, który ma to ogarnąć. Mm, Ja się ogarnię bardziej sprawą techniczną, typu silnik i to, żeby to w ogóle otrzymało tą masę, bo masa to już jest ponad e, dwie tony.
Ty jesteś pojebany, człowieku.
Y, Czyli waży trochę więcej niż to.
Jesteś, nie obraź się, ale ty jesteś pojebany.
Słuchaj, to może nam się przydać. W razie ucieczki można podsadzić to na przykład pod bank, żeby wszystkie alarmy nie działały, bo to ogółem wszystko, cały, każdy sygnał przechwytuje je i niszczy.
Jakby wiesz co, to, to, że jesteś pojebany, to miał być komplement i jednocześnie stary. Ty masz gust w autach, <laughs> nie powiem, że nie. Ale w takim aucie, to, au- to dwie tony ponad chyba, z czego co mówiłeś, z tego co znowu wyhaczyłem, ponad dwie tony,
No tak, no waży mniej więcej tyle co ten.
a nie chcesz sprzedać jednego z tych dwóch? <laughs>
Eee, szczerze powiedziawszy, te dwa <laughs> auta są na czarną godzinę i obydwa mają więcej czarnego sprzętu niż w sumie twój kolor skóry.
Ta, wiem, śmieję się. Ale kurwa, no dlaczego ty znowu mnie obrażasz, człowieku? Dobra, chuj.
To był jakiś komplement.
Dziękuję za komplement. Powiem ci tak. I co, jakie jest przeznaczenie tego auta? Pod co ty chcesz to konkretnie wykorzystać? Masz jakiś cel? Bo dobra, rozumiem, auto wiadomo, przyda się na nie wiadomo jaką godzinę, ale ty masz już jakiś najbliższy plan, co z tym autem zrobić?
Może mam, może nie. <clears throat> W każdym bądź razie nie chciałbyś, żebym wyciągnął to auto.
Mam pytanie, takie zasadnicze. Czy to auto ma działka?
Nie, ale za to mamy w planach z Jacobem zamontować miny.
Miny.
Niewybuchowe, spokojnie, poślizgowe.
Poślizgowe. O, no to...
Mamy w planach, no i w sumie zagłusza też wszelkie rakiety, więc jakby jakiś helikopter z nami leciał, to głównie działko manualne.
Powiem ci tak. Nie wiem, co ci powiedzieć. Ujęło mi mowę. Naprawdę.
W każdym bądź razie kasa z pff, tego, co zostało z firmy, czyli w sumie wszystko na lewo. Bronie, papiery, dokumenty, informacje o innych inwestorach, et cetera, et cetera zostały sprzedane i poszły głównie na te auto. Na to auto.
A to myślałem, że chociaż po połowie lub czterdzieści procent dostanę coś z tego.
Coś to tam wyszło, nie wiem, może... A nie interesuj się, wszystko poszło na to auto, jak myślisz? Niełatwo dostać jakiś czarny sprzęt, że tak to ujmę.
Ale... No, no dobra, no. Mam nadzieję, że to auto nam się obu, o, obu przyda, bo pieniądze też mi są przy-, potrzebne, bo nie wiem, czy wiesz, ale jest taki mały problem. Lości postanowili mnie okraść. Nie mam zasobu, nie mam towaru, nie mam niczego. Więc dlatego teraz tak o tą kasę zapytałem, ale niechaj ci będzie. Mam nadzieję, że auto się przyda.
No słuchaj, jest jeszcze broń.
No ale broń to ile? Po stówie? To pewnie i tak jeszcze na półkę dostałem pięćdziesiąt tysięcy. A za...
Kurwa, ile tam było? Cały holownik.
Holownik.
Kilka ton... No ile tam było tej broni?
Nie wiem, to było dużo tej broni. Wiem, że było dużo, no.
No właśnie, wszystkiego tego ile? Na dwie akcje może użyliśmy, potem używaliśmy własnej broni.
Znaczy niby okradliśmy dużo, ale wiesz, wystarczająco mało, żeby...
Jak myślisz?
Wystarczająco dużo i mało.
Kurwa, broń Merryweather. Czarne, nieoznakowane broń. Jak myślisz, ile takiego to na czarnym rynku? Zapomniana broń.
Nie znam się, ale obstawiam, że tak za to wszystko, tak z pół miliona, dwieście tysięcy, trzysta tysięcy, czterysta, coś takiego. Obstawiam.
Oj, uwierz mi więcej. Znaczy to też zależy, czy z amunicją, czy bez. Same bronie, no to może z pół miliona zajdzie.
No to dobra, to się wszystko tam, wiesz. No to widzisz. Dobra.
Dobra, to wszystko, co chciałem ci powiedzieć. Um...
Mocny samochód, nie powiem, że nie. Przy okazji bardzo ładny.
A dziękuję.
To jakby co, to jesteśmy w kontakcie, nie?
No, widzimy się na dniach i uważaj.
Będę musiał. Na razie.
No widzowie, powiem wam tak. Fox naprawdę pozytywnie mnie zdziwił. E, no, samochód naprawdę wygląda okazale, patrząc na to, jak ile on ma pancerza w sobie i ile on waży, dwa, ponad dwie tony. Na taki samochód to jest bardzo dużo. Cóż widzowie, teraz została nam tylko ta gorsza część tego odcinka, czyli sprawdzenie, dla mnie gorsza, w sensie dla Antona, sprawdzenie, jak bardzo puste są nasze magazyny. No nie powiem, jestem naprawdę wkurzony na tą samą sytuację, bo przecież no Lości od samego początku, no było widać, że oni są nieuczciwi, no ale żeby to aż takiego stopnia? Tak jak myślałem. Zostawili tylko sprzęt. Ale to, co było na tych wszystkich półkach, jeżeli chodzi o sam towar, zabrali. Chociaż chemię całą zostawili, o tyle dobrze. Mam nadzieję, że chociaż drzewka zostawili w drugim magazynie. To jest to miejsce. Bez aut. Na zewnątrz pusto, ale zobaczymy jak w środku. <sighs> Tak jak myślałem. Tak jak kurwa myślałem. Wszystko zostawili. Wszystko zostawili, ale to co najważniejsze zabrali. Nie ma nic. Nawóz został. Sadzonek nie ma. Nawet wiatraki włączone zostawili. Mi się wydaje, że to jest odpowiedni moment, by przedzwonić do pewnej osoby, która proponowała nam wcześniej pomoc, jeżeli chodzi o pracowników. Widzowie, czas zadzwonić do Okamy, by zapytać, czy oferta aktualna. Halo? Chciałbym zapytać, czy oferta pracowników dalej jest aktualna. Potrzebuję ochrony pracowników. Dobra. Ugadani. Namiary wszystko, yy, wszystko wyślę panu. Dobrze? Dziękuję za telefon. Do widzenia.